Dzień dobry, dobry wieczór.
No, ładnie się masz nosić, nie brzydko.
Oczywiście.
Słuchajcie, tak mi myśl dzisiaj się po obudzeniu pojawiła, znaczy może trochę później niż po obudzeniu. Jak macie, słuchajcie, kogoś w rodzinie albo ze znajomych, którzy zamierzają się pożenić, poślubić, to weźcie im powiedzcie, żeby takie kwestie jak wychowanie dzieci omówić przed ślubem, bo potem się okaże, że wiecie, jakiś zgrzyt będzie, nie? Czyli jak się urodzi downem, to czy będziesz kochał, czy pójdziesz w pizdu, tak? I takie tam. Mam wrażenie jednak, że jest tak, że jak dziecko ma chore serduszko, czy tam coś tam jest, wiecie, w tych bebechach, nie tak, to ten ojciec jakoś tak jest, a jak jest spektrum, to już wiecie, u mnie w rodzinie debili nie było, nie? Że jakoś łatwiej to chore serduszko zaakceptować, niż to, że debili nie było, nie?
Taki piękny mieliśmy wpis niedawno. Jedna z dziewczyn napisała: 10 lat staraliśmy się o dziecko, kiedy przyszło orzeczenie o autyzmie, po 2 godzinach zostałam samotną matką. No to takie, no dobra, już zostawmy tych ojców, przecież, ale zostawcie, srał się, dobra, ale zostawmy tych ojców, bo już my to już codziennie my to mówimy.
No. No bo on tak się starał się, tak. Mówiliśmy wam już, mówimy.
Natomiast słuchajcie, bardzo ważna rzecz, żeby...
Ale to nie jest, że my jesteśmy jakąś partią antyojcowską, tylko po prostu ja nie rozumiem tego, no.
Nie, ale to nie, ale już przestańmy o tym, ale przecież, ale dobrze, ja też nie rozumiem, ale tam są same w większości dziewczyny, pozdrawiamy wszystkich facetów, znaczy nie, faceci też są, bo to też piszecie, mój jest zajebisty, mój jest fantastyczny i tak dalej.
Dobra, laski, ja wam chciałam powiedzieć, tak,
Natomiast słuchajcie, najważniejsze, żeby się umieć dogadywać, to prawda? Na przykład często zauważacie, że na przykład w którymś przedwczorajszym filmie, że razem byliśmy na czerwono, że razem na czarno, że razem się ubieramy tam ten. No ale teraz słuchajcie, no gdzie tu ten, bo Olimpia nagle założyła te zielone, te piórka i co ja mam zrobić? No powiedzcie mi, co ja mam zrobić, jak mnie tak zaskoczy, no.
piórko w dupkę i rajski ptaszek, nie?
Nie, po prostu se założył zielonego, krawata se wziąłem, no.
O, patrzcie, opęta się.
No i teraz możemy zaczynać. Dzień dobry, dobry wieczór.
Patrz, ty to potrafisz zaskoczyć, kochanie. Słuchajcie, przeczytałam wpis i nie daje mi to spokoju, po prostu łazi mi to po głowie, że moje dziecko ma 8 lat i od 8 lat ma autoagresję, trzepie głową w ścianę. No kurczę, no to rób coś, no.
Nie, no właśnie robi, poczekaj, nie. Nie można, nie, ale nie można.
No ale jeżeli robicie coś, co nie przynosi zmian, poprawy, zmiany na lepsze, no to przestańcie to robić, bo to nie działa.
Znaczy, krótko mówiąc, chodzi o to, że wspaniale, że dziewczyno, że pytasz, co zrobić z dzieckiem, bo od 8 lat wali się, czy tam od 6, tam od kilku lat wali głową w mur, w ścianę, jak się zdenerwuje, no to jest super, super. Natomiast teraz weź te wszystkie te rady,
Które stosujesz i ich po prostu nie stosuj, przestań stosować.
które dostaniesz i teraz nie, poczekaj, nie, właśnie jak przecież teraz dopiero jak dzisiaj napisała, dzisiaj zapytała, to dostała już kilka odpowiedzi, no to próbuj to, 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 to. Ale to jest, czyli chodzi o to, żeby Wcześniej, jak najwcześniej reagować i dlatego mówimy o tym, że im wcześniej jest diagnoza, tym wcześniej są terapie, tym wcześniej jest pomoc.
Czekaj, mi się odkleiło.
Jeżeli coś nie działa, zmieniaj i rób następnego.
No tak, no jak ty zawsze gotujesz ziemniaki bez soli i rodzinie zawsze nie smakuje, no to może trzeba coś poczytać, żeby im smakowało, jak te ziemniaki ugotować, nie? Albo nie rozumiem, wiecie, jak ktoś już waży 150 kilo, to on dopiero zauważa, że on się przytył, że on przytył, nie? Ale jak ważył 100, to on nie widział tego, że on jest gruby. No to tak. W ogóle no trzeba dbać o siebie, dziewczyny i chłopaki, bo dlatego, bo...
Bo są takie, nie, to akurat usprawiedliwię, ponieważ jest tak zwana pomroczność. Pomroczność, czyli po prostu tak pomroczność, że nie widzisz po prostu.
Aha.
No.
No nie, no bo jak on mówi, że mu się zbiega koszula, no to chyba wiecie, o czym to świadczy. No nie o tym, że zły proszek kupuje.
Ale mi się nie zbiega żadna koszula.
No właśnie, brawo ty, kochanie.
No.
Tak sobie myślę w tych metodach, że my to mamy takie tendencje do przeginania, wiecie. Z jednej strony to ja patrzę tak na rodziców dzieci autystycznych. Z jednej strony to my tak zmieniamy te nasze dzieci na siłę, tak wiecie, żeby ono było takie, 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 takie. No, umówmy się, to, że ty chciałabyś, żeby on był profesorem biologii jakiejś tam, to jest twoje chcenie, <laughs> ale on będzie tym, kim będzie. I tego nie zmienisz, więc nie zmienimy naszych dzieci na siłę. A z drugiej strony jest tendencja do drugiej skrajności, do tego, żeby wszyscy będą chodzić teraz na palcach, żeby tylko nasze dziecko się nie zdenerwowało, nie jebnęło głową w stół, nie obdarło tapety, nie to, nie to, nie to i wszyscy będą mu dogodzić i po prostu tylko pod ryja podawać wszystko, tylko to, co mu służy i robić wszystko to, żeby ono było ciągle szczęśliwe i zadowolone w teorii. No i jak nie zwariować i nie wpaść w skrajność? Moja pani psycholog mówiła, żebym sobie wzięła taką gumkę na łapę, taką, wiecie, recepturkę po pęczku rzodkiewek i się tak czasem tą gumką strzeliła. Czy nie przeginam? Bo my lubimy tak w życiu przeginać, nie? Ktoś żyje niezdrowo, robi tamto, tamto, sramto, siamto, to już po całości jedzie, nie? A ktoś drugi zdrowo, no w jego przekonaniu i będzie robić to i to i to i to. I nam się tak łatwo się rozjechać w te skrajności. I teraz z tymi zasadami to jest tak, że jeżeli my mamy tak, że na lodówce już wisi lista z zasadami, a nie jesteśmy konsekwentni co do ich przestrzegania, to to na lodówce nie pomoże.
To od razu mówię, że to nie działa, ta metoda nie działa. Oczywiście nasze dzieci są różne i nie ma jednego schematu, jednego takiej, wiecie, metody, żeby dzieci wychować.
Ale jest jedna podstawowa zasada stosowania, czy wymyślania zasad. Zasady przede wszystkim powinny być takie, żeby wszystkim było miło.
No bo to nie może być tak, że ja powiem mojemu dziecku, nie jedz jogurtu na kanapie, nie jemy jogurtu na kanapie, nie jemy jogurtu na kanapie. I zobaczy moje dziecko z jogurtem na kanapie, kurwa, co ty robisz, jesz jogurt na kanapie, jaki skandal, teraz będziesz klęczał na grochu godzinę, nie? A na drugi dzień ono weźmie jogurt na kanapę, a ja nic. A na trzeci dzień ja wezmę jogurt na kanapę. No to co wolno wojewodzie? Ale nie tobie smrodzie? Takie powiedzenie jeszcze a propos zabobonów, nie? Z naszego dzieciństwa.
Tych.
Co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie, czyli dzieci i ryby głosu nie mają, tak? Ale nasze dzieci, proszę was o to, żeby miały głos i miały wybór. I teraz zasady działają tylko wtedy, kiedy są przestrzegalne i możliwe do przestrzegania w całej naszej rodzinie, czyli ani ono nie żre na kanapie, ani ja nie żrem, ani on nie żre.
Ani brat nieźle, ani siostra nieźle, ani babcia nieźle, ani nikt.
To jest raz. Konsekwencje, zasady są fajne, jeżeli są do przestrzegania dla całej rodziny. Druga rzecz, my jak już tak słyszymy zasady, nie, no to napierdzielimy tych zasad, tak wiecie, dużo, nie? Że nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego, nie rób tego. No to nie, bo to wtedy mamy niewolnika, nie dziecko, prawda? Więc to muszą być ważne zasady dla nas, czyli pierwsze co, to takie, które eliminują u nas te trudne zachowania, czyli przede wszystkim ja wypracowywałabym to i pracowałabym nad tym w pierwszej kolejności, żeby wyeliminować trudne i niebezpieczne dla dziecka lub dla rodziny sytuacje, czyli agresja, autoagresja, czyli przekłuć, bo oczywiście każdy ma prawo do tego, żeby się zdenerwować i każdy ma emocje i to nie jest tak, że złość to jest zła emocja, a radość to jest dobra emocja. Wszystkie emocje są dobre, bo oczyszczają nas. Tak?
Tak.
Zgadzasz się?
Jak mam emocje.
<laughs>
Słuchajcie, czyli co to znaczy ta agresja? Po prostu nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Ale to akurat może się tyczyć wszystkich tych zasad. Czyli zobacz, nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Czyli jak zjadłeś, to umyj talerz, bo zrobisz niemiło, bo ktoś będzie musiał za ciebie to umyć.
Oczywiście, że nie.
Nie rób drugiemu, co tobie niemiłe, w sensie jak wychodzisz z łazienki, to zostaw, tak mówimy, zostaw ją tak, jakbyś chciał, ją tak zastać, jak wchodzisz.
A nie, że ja wchodzę do łazienki, wiecie, zrobić siku i potrzebuję wymyć umywalkę, wymyć kran przy umywalce, wymyć pod umywalką, bo się pasta wymyć, tak.
No więc nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe.
No i oczywiście niech to będzie uzasadnione, jeżeli chodzi o wiek i jakby no, poziom, na którym twoje dziecko funkcjonuje. Ja nie jakby jestem daleka od tego, żeby mówić wysoko funkcjonujący czy nisko funkcjonujący, bo czasem i profesor może żyć na gazecie i on jest wtedy profesor nisko funkcjonujący, prawda? Albo nie spuścić po sobie wodę, albo zbić żonę. I on jest wtedy chyba nisko funkcjonujący profesor, prawda? Więc nie jestem za takim, wiecie, wstawianiem jakichś tam dzieci w pudełeczka, w ramki takie, że tutaj teraz będą czerwone klocki, a tu zielone, tak? I nasze dziecko będzie takie albo takie. Każdy w jakichś zakresach mniej funkcjonuje, bo ja na przykład nie umiem obsługiwać wiertarki i wózka widłowego, więc ja jestem co? No chyba nisko funkcjonująca w tym zakresie.
Ja jestem też bardzo nisko funkcjonującym kierowcą wózków widłowych, bo to jest dla mnie nie do wymyślenia, jak to jest, że kręcisz takim czymś, a on jedzie tam.
Ale z drugiej strony potrafię przybić gwóźdź.
Przecież jak jedzie w bok? No, wyobraźcie sobie, jeżdżę całe życie samochodem, on jedzie do przodu i do tyłu, a zrobię tak i on jedzie w bok. No kurde, po prostu.
Ale ja na przykład uważam się za dobrego kierowcę.
Nie, to naprawdę szacun dla wszystkich kierowców wózków widłowych, bo to jest po prostu inna budowa mózgu po prostu.
Jak robiłam prawo jazdy, to na egzaminie to było w kółko do tyłu. Pamiętasz, że trzeba było w kółko do tyłu.
Tak, tak.
Boże, kto jeździ w kółko do tyłu, nie? To mnie tak irytowało.
No jak ktoś cofa na rondzie.
<laughs>
Widziałem cofających na rondzie, widziałem jadących pod prąd na rondzie też tak kiedyś pamiętam, <coughs> pani wjechała na mnie na rondzie i zaczęła trąbić, że co ja robię, co ja tu robię na tym rondzie.
Albo <laughs> przez rondo po trawniku. Dobrze, że miała sprawne wycieraczki.
No, zauważyła mnie.
Bo inaczej by musiała wyjść i <laughs> ścierką wytrzeć. No i słuchajcie, nie przeginajmy też z tymi zasadami, które są takie gówno zasady, takie wiecie, że ty zawsze potrzebujesz kredki wkładać do tego kubeczka i jeszcze najlepiej segregować tam, albo kredki w pudełeczku od białego do czarnego po gradacji kolorów, tak? Bo ja tak robię, ale to nie znaczy, że twoje dziecko też potrzebuje to robić, no.
Jak nie potrzebuje, to niech nie robi. Ważne, żeby było czysto po prostu.
Dla niektórych ten porządek też nie jest jakby istotny i żyją w nieporządku, no.
Nie, ale no tak, ale chodzi o taki porządek, że jeżeli masz na przykład nieład artystyczny i wiesz, gdzie coś jest, to wtedy jest okej, bo wiesz, gdzie to jest.
Oli,
Ale jak zaczyna się, że nie wiesz, gdzie to jest, to wtedy trzeba zrobić porządek, ewidentnie, tak.
Oli, gdzie są moje skarpety? W szafie. Nie ma w szafie. A mam przyjść? A, są. <laughs>
<laughs> Akurat, nie, to żart, to u nas to nie działa.
Ta żart.
U nas to nie działa, u nas wszystko jest tak poukładane, że po prostu nawet można podpisać po prostu i tam zawsze to będzie.
Zwłaszcza w twoim pudełku.
Nie, moje tam magiczne pudełko jest tak ustawione, że tam wszystko jest do znalezienia.
No i widzicie, on nie przestrzega moich zasad. Ma jedną szufladę i jedno pudełko, w którym ma pierdolnik. Nie, jeszcze tam ma, tam gdzie drukarka. Natomiast cała reszta jest uporządkowana. No więc też jakby, żeby nie przesadzić, wiecie, strzelcie się czasem tą gumką, żeby nie przesadzić. A z drugiej strony często widzę tak, że tam, gdzie są, wiecie, jakieś, no na przykład tam, gdzie mieszka autysta, to bardzo często ten dom jest taki, wiecie, pod niego wszystko, nie? No to też nie może tak być, że ja będę chodzić na palcach, bo stary niedźwiedź mocno śpi, żeby się nie zbudził, bo nas zje, tak? Bo się wkurzy nasze dziecko. Bo to, że mam dziecko, to nie znaczy, że mam przestać być sobą. Z drugiej strony jeszcze wracam do zasad, że też każdy ma inny charakter, każdy ma inne potrzeby, nasze dzieci też. Więc no nie możesz zrobić z twojego dziecka twojej kopii. Być może ono ma inną potrzebę robienia czegoś.
Znaczy z każdego dziecka, tak? Czyli tu są, to też są te zasady, słuchajcie, to dotyczą się wszystkich dzieci, że przebodźcowanie terapiami, czy właśnie będzie robiło to, będziemy ćwiczyć to, będziemy ćwiczyć to, ćwiczyć to, ćwiczyć to, żeby było lepsze. I to samo jest z tak zwanymi normalnymi, że pójdzie w poniedziałek na karate, we wtorek na boks, w środę na pianino, do chóru i na tańce w czwartek, a sobota, niedziela kółko matematyczne i szachy.
Mhm. I na 6 rano.
No.
Bo znamy takich, nie? To tak samo jak mamy rytuały dotyczące usypiania dzieci tam, czy zasypiania potem starszych samodzielnie, nie? No i my mamy jakieś takie ramy godzinowe, że tak, ale jak są goście, to można. Jak jest weekend czy wakacje, to można. A znamy takich ludzi, którzy budzą swoje dzieci o 6 rano. No to co oni im robią, nie? Na wakacjach. O 6 rano. I te dzieci mają tam od rana, sobota, niedziela. A kiedy one się mają ponudzić? Albo pożyć z wami, albo w ogóle pożyć? Dzieci przebodźcowane zasadami zasadniczo, potem po prostu jak petarda. Jeżeli im się pozwoli na, jakby puści się tą pępowinę i te dzieci się wyprowadzą, to one wpadną w życie bezzasadne.
Nie, nie, one to będą wtedy, to się wtedy nazywa życie na wolności, czyli ja będę decydował teraz o wszystkim. I wtedy takie dziecko będzie decydowało o wszystkim. Jeżeli wcześniej nie decydowało, to wtedy poczuje, że jest dorosłe. Ale co to znaczy wtedy, że jest dorosły? To znaczy, że jak będzie miał to 18 lat i wyjdzie w świat, to ono wtedy sobie pomyśli tak, do tej pory wszystkie zasady ustalali dorośli.
To teraz ja będę ustalał zasady. Tylko żeby jeszcze być bardziej jeszcze dorosłym, to będą, kurde, odwrotne niż były w domu.
Mhm.
I się dopiero wtedy zaczyna jazda. Bez trzymanki.
Tak. Na przekór rodzicom odmrożę sobie jęzor.
Bo ile można. Więc uwaga, większość tych zasad, znaczy te podstawowe zasady oczywiście to są, czyli nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe, to są...
Tak, czyli w domu szanujemy <clears throat> domowników, nie, nikogo nie wyzywamy. Oczywiście starsze dziecko może przekląć, bo ja też czasem przeklnę, zwłaszcza jak nadepnę na klocek Lego idąc boso po dywanie. Mogę powiedzieć, a jak nie boli. Ale nigdy go nie wyzwałam, ani innej <laughs> osoby i czasem nie rozumiem, jak to w ogóle może przez gardło przejść takie słowo w stosunku do innej osoby. Więc takie wartości, które wy szanujecie, jak szacunek na przykład, to co wy szanujecie, to co jest dla was ważne w waszym domu, no to te granice potrzebują być. I jeszcze coś miałam o zasadach, ale poczekaj, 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 poczekaj.
Czekam, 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 czekam.
Już wiem, gaszenie emocji. Czy to będzie oddzielny odcinek?
Oddzielne, bo to jest oddzielne.
Tak? Bo tutaj...
Natomiast jeszcze wracając do zasad, to dlaczego jeszcze tutaj nie dokończyłem tego, nie dokończyłem, bo sobie pomyślałem, nie, bo ja teraz, nie, wiecie co, słuchajcie, bo mi teraz taka wpadła do głowy, że mi się przypomniało, jak Olimpia mówiła, już mam, jak Olimpia mówiła o tej gumce po rzodkiewkach, słuchajcie, mi się teraz, chciałem coś powiedzieć co innego, ale nagle mi się przypomniało, jak byłem mały, nie, jak sobie byłem mały, słuchajcie, to kiedyś poszedłem z babcią na działkę i ona wyciągnęła z ziemi rzodkiewkę.
Nie, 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 nie. Zatkam, żeby nie wypadła. A gdzie byś taką gumkę chciał?
Tu była rzodkiewka, to była zielona. A ja byłem mały, tak patrzę i mówię, dziwne, na końcu zielonego tylko jedna rzodkiewka, a jak ja przynosiłem z warzywniaka, to było 10.
<laughs> W gumce?
<laughs> Ale tego ja nie wiedziałem, no ja nie widziałem tej gumki, tylko ja byłem przekonany, że to jest jedna roślina, że tak wyciągasz, a tam jest 10 tych rzodkiewek.
Kapusta taka rzodkiewkowa.
Nie? No, ja nie wiedziałem co, ale po prostu u nas na końcu zielonego było 10, a jak babcia wyciągnęła, to była tylko jedna. No to taka wyobraźnia.
Może to taka jakaś francuska odmiana?
Ale takie, tak po prostu takie zdziwienie. Dobra, wracając do tych zasad, o co mi chodziło. Chodziło mi o to, że w takim razie, jeżeli dziecko, które ma 18 lat i wychodzi, ma w dupie wszystkie zasady i mówi, teraz będę robiła swoje zasady przeciwko tym dorosłym, bo ja już jestem teraz dorosły i będę robił te.
Bo było uzasadowione, wiecie.
Uwaga, uwaga, czyli jak to zrobić?
Pecha mu złamali.
Po prostu część zasad, tu po pierwsze tłumacz, no to niektórych nie trzeba tłumaczyć, ale tłumacz, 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 nie, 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 mówię, że tłumacz, nie, tłumacz,
Nie, ale tłumacz, bo to nie jest, że nie, bo nie. Paweł, no nie, ale nie rób tego, dlaczego? Bo nie, nie.
nie, tłumacz zasady, pytaj, tak,
No, pytaj też, pytaj, czy ci to odpowiada, tak? Ja nie mówię, czy ci odpowiada, że mnie nie bijesz.
<laughs> Tłumacz zasady i negocjuj jakieś ramy, tak? Że na przykład, żeby dziecko miało jakąś decyzyjność. Czyli jeżeli ma wracać o 20, czy tam o 21 do domu,
No tak, ale my tu mówimy do rodziców chyba małych dzieci.
też, ale do tych małych, no to też jest.
Nie, ale to wiadomo, że jak on pyta, słuchaj, mamo, Weronika ma urodziny, czy ja mogę zostać do 24, bo wszystkie dzieci do 24, a ja mówię, nie, 20.
Czy mogę jeszcze więcej, mimo że...
No to wiadomo, że nie przyjdzie, nie.
Nie, może przyjdzie, ale będzie wkurwione, bo znowu będzie, nie, będzie, bo właśnie, bo będzie nagięte do zasad.
Ta nie, no chyba, że jest jakimś duitem.
Więc negocjujcie te zasady są, ale niech one będą,
Nie, no to, no, ale to... No mówimy o Maksymilianie, bo Wiktoria nie wychodzi na urodziny, bo autystów się nie zaprasza do domu, bo są... No.
no ale to jest osobna historia. Na zupełnie inny odcinek.
Tłumacz zasady i pytaj. Znaczy ja nie mówię, czy ci odpowiada, że ja ci zakazuję pierdzieć przy stole, to jest nienegocjowalne, ale czy ty wolisz taki talerz, czy taki talerz, czy ty wolisz marchewkę, czy groszek, czy ty wolisz to, czy tamto, czy ty wolisz sukienkę, czy spodenki, tak? W takim sensie. I dlaczego tak? O, dłubiesz sobie dziurkę tam w spodenkach. Dlaczego tak robisz? Uspokaja cię to?
Mhm.
<laughs> Wiecie, ja nie pytam, dlaczego zrobiłeś kupę na kanapę i czy cię to uspokaja, bo to jest absolutnie nie, tak? Tylko dlaczego odkładasz zawsze to i tamto tam, a nie tam? Albo dlaczego ci tak zależy na tym, żeby coś tam? Czy drażnią cię te kwiatki w pokoju? Na przykład Maksymilian, chciałam mu ostatnio zrobić dobrze, bo Wiktoria bardzo często mi kupuje kwiaty. Idzie, no ma swoje kieszonkowe, dysponuje jakby po swojemu tym swoim budżetem, bo jak gdyby, znaczy nie jak gdyby, po co ja mówię jak gdyby, już się złapałam na tym parokrotnie, że przecież nie jak gdyby, bo albo się coś umie, albo się nie umie, więc ona jakby no po swojemu.
No nie, no robi po swojemu, no. No, po swojemu.
No i dobrze jej z tym.
No.
Dostaje, słuchajcie, kieszonkowe, dostaje <clears throat> od babci, od cioci, od prababci różne kwoty i nimi dysponuje. My jej tego nie zabieramy, aczkolwiek też no, najbliżsi wiedzą, że no jest jakaś granica w kwocie. To znaczy, no, nikt jej nie da 1000 złotych, żeby sobie wydała do własnej dyspozycji. Natomiast Wiktoria po prostu lubi wydawać pieniądze. <coughs> My też lubimy wydawać pieniądze. Dlaczego? Bo to opowiemy osobny odcinek.
Tak.
<laughs>
Słuchajcie, Niech płynie, niech płynie, masz takie na przykład 200 zł takiego Zygmunta, to mówisz: Zygmunt, idź w świat i wracaj z przyjaciółmi, no.
Więc Wiktoria często mi kupuje tulipany na przykład, albo róże, albo kwiaty, no po prostu znosi mi te kwiaty, a czasem to mi na przykład bzu narwie na podwórku. I ostatnio jakoś tak się nawarstwiło tych kwiatów, czego Max nie robi, nie kupuje matce kwiatów. A Paweł robi, bo go nauczyłam, że pierścionki i kwiaty mamie, znaczy kobietom kupują ich chłopaki. Tak? No w każdym razie. Czy jakoś tam. Dobra, i do brzegu. I postawiłam mu kwiaty w pokoju. On przyniósł mi te kwiaty z powrotem, Maksymilian, do kuchni i mówi: mamo, nie jestem jakimś fanem. Świeczki lubi, kwiaty nie lubi. No to ja przecież na siłę nie będę mu tych kwiatów zasadzać, prawda?
Ale wąchaj, zobacz, jak będzie ładnie w pokoju, tralala, no. No nie, zasada jest zasadą.
Z miłością i z głową.
Nie rób drugiemu, co tobie niemiłe.
I słuchajcie, jeżeli robimy coś i to nie działa albo nie przynosi nam takich efektów, które byśmy się spodziewali, że będzie przynosić, to zmieńmy zasadę. Bo i w stosunku do naszego życia, i w stosunku do naszych dzieci, bo dzieci są żywe, a w dodatku są ludźmi. I każdy z nas jest inny.
Są dziećmi ludzkimi, nawet chciałbym powiedział.
I dlatego nie ma jednej metody. I każdy ma inne potrzeby. No. A teraz potrzebujecie z miłością
I z wdzięcznością.
iść przytulić wasze dziecko, jeśli lubi i potrzebuje.
Hołk, jak mówią Indianie. Dobranoc.